Cześć, witajcie. Mamy już początek lutego i trafiła dzisiaj do nas gazetka, która będzie nas obowiązywała od 10 lutego aż do soboty 15 luty. Także zapraszam na szybki przegląd. A będzie to bardzo szybki przegląd, gdyż mamy raptem dwie strony warsztatowe i z tego co widziałem, to na końcu mamy jeszcze stronę z wyprzedażami, ale po kolei. Więc tak, na początek trafia do nas kompresor 1100 W, długość przewodu zasilającego 3 metry, waga 20,5 kg, 400 zł. Moc zasysania 137 litrów na minutę, ciśnienie eksploatacyjne 8 barów, a pojemność zbiornika wynosi 24 litry. Wydajny bezolejowy silnik, zbiornik ze śrubą spustową wody kondensacyjnej i reduktor ciśnienia dla optymalnej regulacji. Tutaj mamy pokazany ten reduktor. Pod spodem kuweta lub zestaw dwóch lub czterech kuwet magazynowych. Jest to nowość. 10 zł za sztukę bądź za zestaw. Pewnie zestaw tyczy się malutkich kuwetek. Fajnie, że takie kuwetki trafiły. Jeszcze do tego uchwyt na ścianę pod te kuwetki i będziemy mieli fajny zestaw do skompletowania. Z prawej strony narzędzia pneumatyczne. Do wyboru jednostka kontrolna sprężonego powietrza, pneumatyczna wycinarka blacharska lub pneumatyczny młotek igłowy. Tutaj mamy 3 lata gwarancji i za 80 zł mamy taki sprzęt. Obstawiam tutaj jeszcze, wracając do kompresora, że też ma 3 lata gwarancji. Nie jest napisane, ale raczej tak. Pod spodem niskociśnieniowy pistolet do farb, pojemność pół litra, ciśnienie 3,5 bara. 50 zł za taki pistolecik. A z prawej strony klucz udarowy na sprężone powietrze. W zestawie 10 nasadek. Nasadka przedłużająca, złączka wciskana 1/4 cala, wstępnie zamontowana, olejarka na sprężone powietrze, buteleczka oleju i klucz z gniazdem sześciokątnym. 129 zł za klucz. Bardzo fajna cena. Następnie nowość. Kompresor 1100 W z automatycznym bębnem do nawijania węża. Takiego sprzętu jeszcze nie widziałem nigdzie. I tutaj mamy tak, 3 lata gwarancji za 400 zł. Liczba obrotów 3000 obrotów na minutę, maksymalne ciśnienie robocze 8 barów, przepływ powietrza 70 litrów na minutę, moc zasysania 160 litrów na minutę, a długość węża na sprężone powietrze 10 metrów.
Moc zasysania 160, przepływ powietrza 70, a tutaj mieliśmy poprzednio moc zasysania 137 aż, także jest spora różnica. Tutaj jest 160, także więcej. A pod spodem, tak on to się prezentuje, a pod spodem mamy bęben na wąż ciśnieniowy, długość węża 10 metrów. Długość węża do podłączenia sprężarki 3 metry, czyli w sumie 13 metrów mamy tego węża. Automatyczne wciąganie i wytrzymały uchwyt ścienny. I za stówkę mamy takiego węża. Z prawej strony akcesoria do napinania lub linka uniwersalna. I do wyboru linka uniwersalna, zestaw 20 lub 30 mocujących ekspanderów lub zestaw 30 klipsów do plandeki. I do wyboru linka o średnicy 9,5 mm lub około 5,4 mm. A długość linki uniwersalnej to około 30 metrów. I taka linka, czy taka sztuka, bądź zestaw wynosi 19,99. I tu mamy jeszcze napisane, że do napinania namiotów, plandek i osłon. Następnie zestaw do naprawy laminatu, parkietu lub płytek i w zestawie wytapiacz, 11 kolorowych wosków, gąbka do szlifowania, ściereczka do czyszczenia, szpachelka z funkcją strugania, szpachelka z zaokrągleniem, skrobak do czyszczenia, bateria i paleta do mieszania. I dwa zestawy do wyboru mamy. Do naprawy powierzchni drewnianych, z tworzyw sztucznych lub płytek, gresu, powierzchni ceramicznych i z tworzyw sztucznych. A pod spodem zestaw dwóch żelowych nakolanników, rozmiary SM i LXL za 30 zł taki zestaw. Również można go kupić online. Tak to się wszystko tutaj prezentuje. I na koniec wyprzedaże. Ciekawe, czy teraz tak będziemy mieli wyprzedaże pokazane, że będą one na końcu gazetki. Czy jest to takie jednorazowe zaprezentowanie tych urządzeń. Ale okej, oszczędzasz aż 100 zł. Szlifierka do ścian i sufitów 710 W. Teleskopowy trzonek regulowany w zakresie 143-170 cm. W zestawie sprężysty wąż o długości 4 metrów ze złączką do zewnętrznego układu zasysania. Komplet narzędzi montażowych, dwie szczotki węglowe oraz 6 tarcz szlifierskich. I tak jak już było napisane, 100 zł taniej, czyli 25%. Więc taka szlifierka, zwana też żyrafą, kosztuje nas 300 zł i oczywiście mamy 3 lata gwarancji.
Pod spodem składany wózek transportowy, powierzchnia nośna 23 na 25 cm z elastyczną taśmą o długości około 71 cm do zabezpieczania ładunku. 40% taniej. I taki wózeczek mamy za 30 zł. Bardzo fajna cena. Następnie oszczędzamy aż 50 zł, czyli frezarka górnowrzecionowa 1200 W, 33% taniej za stówkę, oczywiście 3 lata gwarancji. W zestawie sześcioczęściowy zestaw frezów do drewna, dwie cęgi do mocowania 6,8 mm, ogranicznik równoległy z dokładną regulacją, tulejka do kopiowania, punkt środkowy, złączka do zewnętrznego układu zasysania i klucz oczkowy oraz sześciokątny. Taka frezareczka. A pod spodem farba do ochrony przed wilgocią, biała bądź matowa, 2,5 litra i starcza ona na około 17 m2. Bezwonna i oddychająca. Tutaj mamy aż 50% przeceny i taka farba kosztuje nas 20 zł. I z Parkside'ów to tyle. A na koniec na deser prostownik samochodowy do akumulatorów 12V lub 6V. W zestawie torba do przechowywania. I tu mamy taki prostownik 40% taniej i wychodzi on nas 30 zł. Ok, na dzisiaj to tyle. Przedstawiłem Wam całą gazetkę z kategorii warsztat. I widzimy się i słyszymy już za tydzień. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.